Krzysiek, ty teraz trochę jak ma...
Patrzcie, kurwa, jesteśmy na Żubrzej Polanie. Możemy trenować na własnym boisku.
Były trener wyglądasz, stoisz.
Ua!
Kopuj no.
O kurde.
Weź Kuba.
Stolar zawału dostał, zobaczcie. Ja wiem, że ty chcesz być bliżej Boga, ale bez przesady, kurde, Stolar. Kaczor czuje głód piłki. Pauza, dwa mecze. Wszystkie. Wszystkie. Imprezowicze z Twarogów Lackich.
Dawać pany, druga seria.
Bardzo zmęczony, bo trochę pobiegał na treningu trener Krystian Dawidziuk. Krystian, krótkie pytanie. Pamiętasz, Puszcza Hajnówka była, z, była z pierwszym zespołem, była pierwszym zespołem chyba od dwóch lat, dwóch sezonów, który wygrał na Żubrzej Polanie. Odczarował Żubrzą Polanę. Z kolei sami zaczarowali swój stadion. Nie potrafią wygrać na własnym stadionie. Czy powrót z Hajnówki, bo tam właśnie idziemy, bez trzech punktów to będzie wstyd?
Moim zdaniem tak, ponieważ e, przede wszystkim no, miejsce w tabeli zobowiązuje nas do tego, żeby zdobywać te punkty, tak? Ale no niestety gra nie pozwala na to i musimy trochę zmienić swoją taktykę, jeżeli chodzi o grę na takich przeciwników jak na przykład Hajnówka, czy tam kto jest tam troszeczkę niżej niż my. Ale już mam na to, mamy na to pomysł z Krzysiem, więc zobaczymy, miejmy nadzieję, że to wypali.
Na Krynki też był pomysł.
Na Krynki był troszkę inny pomysł. Nie wypalił, troszkę nas zaskoczyli tak naprawdę. Fajnie podeszli do tego spotkania, siedli wysoko. Wszystkie nasze te e, negatywne, te wszystkie e, Te rzeczy, które, które tak jakby no te minusy nasze wykluczyli. Po prostu, że nie potrafimy tam wyprowadzić tej piłki tak jak, tak jak powinno to wyglądać. Zaatakowali nas wysoko, strzelili szybko cztery bramki, zeszli do szatni, no i, i później kontrolowali ten mecz, ale mówię, na Hajnówkę trochę mamy inny pomysł, więc miejmy nadzieję, że to wypali i do zobaczenia w sobotę.
Jeszcze tylko jedno pytanie. W sumie dodam jeszcze jedno pytanie, bo nie byłem na tym meczu. No i też nie ma materiału z tego meczu właśnie w Drohiczynie. Co tam wtedy siadło? Tak w skrócie. Dlaczego wtedy e, przegraliśmy e, właśnie z Hajnówką, która przecież jest obecnie no, na, dnie, na, na dole tabeli. No. Kto by się spodziewał, że tak to się potoczy, tak?
Przede wszystkim no tam w dwudziestej piątej minucie zostałem zmieniony z kontuzją. Nie wypaliło, tak. Hajnówka wszystko to, co miała, to strzeliła. U nas, co po niektórym tak jakby zawodnikom, no całej drużynie, no nie wymieniajmy tu nikogo, całej drużynie też głowa nie dojechała. No ale przede wszystkim też nie tylko głowa, ale niewykorzystane sytuacje, bo była masa sytuacji do wykorzystania, których nie wykorzystaliśmy. To też może możemy to, to trochę zwalić tak na ten, na, na niedoświadczenie tych zawodników w tej lidze, ale no jeżeli nie będziemy pod, pod, podchodzić do treningu poważnie, tak jak, tak jak, e, tak jak trzeba, no to niestety te niewykorzystane sytuacje będą się mściły później w tych meczach. No i nie będzie bramek z tego.
Stan murawy. To był takie, takie coś, o czym kibice chętnie dyskutowali. No i właśnie, Krzysiek, jak oceniasz stan murawy?
Co? Dobry jest, jak widać. Nie jest zły po zimie. Są boiska gorsze. No u nas jest, jak widać, dobrze.
Bo nie będziemy grać.
Nie jest źle. Później wyszliśmy na murawę, daj, dajemy jej, żeby odpoczyła po zimie, no wszystko.
Czyli odpoczynek poskutkował.
Tak, tak, tak. Trenowaliśmy na sztucznym, no to też duży plus. No, murawa jak jest, jak widać.
Dron Bociana Boćki na naszym treningu pojawił się. Pozdrawiamy Bociana. Śledzi Kamila Osmulskiego prawdopodobnie. I kolejny Bocian. Czyżby Bocian Boćki dwa? Bocian Boćki dwa.